Okej, dobra, słuchajcie, robimy piłkarskie flanki. Kto u was zaczyna?
Ja.
Czyli prezes, ty strzelasz, jak trafisz poprzeczkę, to Wektor ma czas, żeby położyć piłkę w to samo miejsce, czyli tutaj na kropkę i ty do tego momentu pijesz swoje picie. Gramy o pięć dych. Kto pierwszy wypije swoje picie, wygrywa pięć dych. Nie ma. Dawaj, dawaj, prezes, dawaj! Na kropce postawić. Ja nie mogę! Ja nie... Postaw rękoma głowę. Stop! Aj. Aj, aj, aj. Było, było, dawaj, prezes, dawaj! Stop! O Boże, o Boże, chyba kończy tą grę. Chyba kończy. Stop!
Jak tam mały łyczek.
Dobra, to jest twoja jedyna szansa, stary. Tak! Zrobił to! Ja pierdzielę! Stop! Co goś robi? O, Wektor wygrał.
Widzowie, subskrybujcie kanał. Takie hajs tylko tu na tym kanale.